Dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy w Cieszynie przy ulicy Wiejskiej, a ja przygotowałem dla Państwa całkiem ciekawą ofertę. Dokładniej połowę domu o powierzchni 95 metrów. Do mieszkania dołączony jest ogródek o powierzchni 340 metrów. Mamy także wiatę na samochód. Jesteśmy teraz na korytarzu. Z korytarza możemy zejść do piwnicy. Korytarz dzielimy z jednym sąsiadem i teraz pójdziemy do góry, żeby zobaczyć owo mieszkanko. Teraz jesteśmy w pokoju o powierzchni 24 metrów. Ma wymiary 4,5 na 5,5 metra. Wcześniejszym właścicielom służyło jako sypialnia. Jesteśmy teraz w centralnej części domu, czyli korytarzu. Z korytarza możemy przejść do pokoju, w którym właśnie Państwo są, do kuchni, ubikacji. Tutaj mamy główne wejście do domu, mamy łazienkę, wejście do salonu i jeszcze jeden pokój. Teraz jesteśmy w salonie, największym pokoju w tym mieszkaniu. Ma on wymiary 6,3 na 4,6 metra, czyli 30 metrów. Mamy okno z balkonem na ekspozycję południową. Posiadamy tu także rolety zewnętrzne i co najważniejsze kominek opalany drewnem, co daje najprzyjemniejsze ciepło. I ostatni pokój, który chcę Państwu zaprezentować, powierzchnia to 11 metrów, wymiary 2,8 na 3,9 metra. Z oknem na stronę zachodnią, z którego widać nasz ogródek.
Wychodząc z piwnicy możemy dostać się na ogródek. Ogródek ma powierzchnię 340 metrów i jest skierowany na stronę południowo-zachodnią. Jak widać, ogródek jest pięknie zagospodarowany. I mamy tu jeszcze miejsce na strefę wypoczynkową, gdzie można sobie w lato dać leżaczek i opalać się.